Organizujemy konferencję na temat praktycznego wykorzystania AI w biznesie. Konferencja ma na celu rzeczywiście pokazania różnych obszarów, gdzie ten AI w biznesie, niekoniecznie jak w formule ChatGPT czy tam jakiegoś Midjourney ma miejsce. Chcemy trochę więcej praktyki do tego wnieść. A ty masz tam swoją też część w ramach całości wydarzenia, którą będziesz wręcz konkludował, zamykał całość i będzie to praktyczny warsztat AI-owy. Co tam nam planujesz zrobić?
No nie wiem, czy będę jeszcze zdradzał co, bo jest kilka opcji. Właśnie przed chwilką się jakby zorientowałem, ile mam czasu i to też rzutuje na dobór tematu. Mam parę pomysłów, też trochę zainspirowanych takimi wykładami na podyplomowym SGGW, które miałem przyjemność prowadzić. Zainspirowany dlatego, że trochę feedbacku do mnie wracało też od ludzi, no właśnie na podyplomówce też jest troszeczkę inny rodzaj osób, które przychodzą. Najczęściej ludzie, którzy już są od jakiegoś czasu w jakimś biznesie czy w pracy, w administracji publicznej, tam były bardzo różne osoby i no, trochę mam przemyśleń z tego, z tych wykładów, więc tak sobie zbiorę to wszystko do kupy i no, mam kilka koncepcji, co zrobić.